Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Hot Truck Extreme Trucker. Lecimy sobie z kolejnym odcinkiem, trzynastym. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie pechowy. Ruszamy sobie deszczową pogodę, odpalimy sobie światełka, wycieraczki i jedziemy powoli. Mamy dowieźć na złomowisko paliwo standardowo. Nic ciekawego się tutaj nie dzieje. A nie z... <clears throat> Przepraszam was bardzo. Nie rzucają nas w inne trasy, tylko non stop jedno i to samo praktycznie. Znaczy są e, te przejazdy tymi mniejszymi ciężarówkami, ale to też jest nuda. Więc mi się wydaje, że bardziej jest ciekawie właśnie tymi większymi jeździć. Muszę właśnie spojrzeć prosto raczej. Oj, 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 oj. Było blisko, prawie bym go zahaczył. Nie spostrzegłem się, że on jedzie. Bywało gorzej. Im wolniej, tym lepiej. O Boże. No ale nie aż tak wolno. A bez świateł jeżdżą, no to spoko. Niby deszcz to powinny być światła <clears throat> według mnie zapalone, bo kiedyś tak było w Polsce. Że jeździło się tylko na światłach właśnie w nocy i w takich jak, jak to, znaczy niebezpiecznych, złych warunkach. Na przykład deszcz, śnieg, mgła. Fruwą po całej drodze. No dobrze, ja w ogóle jadę dobrze. <clears throat> No ale jeszcze kawał drogi nas czeka. Tam na górze coś jest. Nie widziałem. Kolejnych tutaj dogoniliśmy.
Pacjentów. Spowalniaczy, o, bardziej. Można powiedzieć. My tu już zjeżdżamy w prawo jeszcze na następny. Podejrzewam, że ten też prosto. Aby jechał tym jeepem z naprzeciwka szybciej, to bym <clears throat> luknął go raz dwa. Tylko nie wiadomo, czy on skręca, czy nie. Nie skręca, to mogę go mijać. No i w pytkę. No, tak więc to będzie praktycznie przedostatni jest odcinek na tych terenach. Ostatni odcinek, tak jak obiecałem, po jednym ładunku z każdej tutaj okolicy. Pogadamy sobie, ocenię tą grę. Pogadam trochę o niej. Mijamy, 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 bo czysto. Pięknie. Ocenię ją i ten teges. <clears throat> Wiadomo, podsumu-, podsumuję serię. I będziemy się brali za dwójkę. Mam nadzieję, że w dwójce będzie bardziej ciekawiej. Szybciej te towary będą się odblokować, cięższe. Zobaczymy zresztą, jak to tam wszystko będzie wyglądać. Podejrzewam, że zbytnio tam nie będzie się różnić od tego. Ale się okaże. Tutaj zjeżdżamy. Fajny widok na te drogi tak z daleka. Jak niektórzy to tak popierdzielają, że szok. A ten znowu się wlecze. <clears throat> Dobra, ale to już nie nasz problem, my zjeżdżamy tutaj. Tutaj jakiś wrak. Tu też. Ciekawe, jakbym tak przewalił, czy bym go przesunął, czy by ciężarówka stanęła. Podejrzewam, że ciężarówka by stanęła. A myśmy sobie tylko uszkodzeń narobili niepotrzebnie. A nie droga bez powrotu. Jest klimat. Bogate to są łowiska. Znowu pada. No i dobra. Co mamy tu ciekawego? O! Rozbite samochody. O! I patrzcie, w jakich ty. Jedziemy. W jakich okolicach. Pewnie. Wreszcie coś ciekawego.
<clears throat> Już się rozpadało, odpalimy ciężarówkę, niech se chodzi, pełny bak. Obejrzyjmy sobie ładunek. Samochód i ciężarówka, znaczy ciężarówka, autobus. Yy, gdzie my jesteśmy tutaj? Czekają na skrętę na początek drogi. Naczepa jest, widzę, dość długa. Więc będzie trzeba jechać raczej ostrożnie. No i też kawał dystansu przed nami. Ale to nic. Czysto, czysto jedziemy. Nie wiem, czy w tych okolicach ktoś jeździ. A jeszcze. <clears throat> No ale sobie przeskoczę na tą kamerkę, bo mi lepiej. Na tych serpentynach to pewnie będę musiał z dwójki korzystać. Bo już się zaczynają. Powoli, delikatnie. Trochę nam zejdzie, ale tu też muszę uważać na innych. Bardziej zajeżdżać o właśnie na pobocze. Może tragedii nie będzie. Najważniejsze, żeby nic nie jechało. To by było fajnie. O, to już, o, to już mi ciężarówkę krzywiło. Ciągnik. Tak to pięknie się wspina. Było blisko tego mostku. Może właśnie jakby teraz coś jechało. Ciężko będzie nakręcić. Ale dobra, git. Wszystko pięknie jak na razie. Kurde. Przyrysowałem delikatnie. Dobra, spinaj się, bo coś jedzie. <clears throat> Nie za agresywnie. Gościu nas tu przepuszcza. Dobra, dzięki. I także się zatrzymał i poczekał. Za bardzo agresywnie tutaj wziąłem, ale dobra. Jest dobrze. Też właśnie ani ten <clears throat> ładunek nie przytwierdzony, ani nic. Powinny być chociaż jakieś pasy i w ogóle. O, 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 o. Zresztą jak teraz widziałem Farming Simulator, to są jakieś tam pasy i w ogóle, no.
Nic nie zwolnił. Gnój. A dobra. Ciśniemy. Serpentyny za nami. Jest dobrze. Wyłączę wycieraczki. Na razie nie są nam potrzebne. No i zapierdzielamy. Zeszło nam na serpentynach, teraz możemy trochę podgonić. Tutaj nawet dość fajna droga. Czysto, nic nie jedzie. O. Ale widzę, że tu też się rozpędzają ładnie. Idziemy tu, jedziemy prosto. O! Na żyletki się mijam z nimi. <laughs> Ciekawe. Najlepiej jak nic nie jedzie, to wtedy ja sobie środkiem fajnie lecę. Mogę i depnąć, a tak to to. Ja nie widzę, czy coś jedzie, czy nie. Muszę uważać, bo to jest zbocza. Żeby mnie nie ściągło. Było niefajnie. Tutaj no nie kurwa, chujowo. Do wyprzedzania bardzo. Ale wreszcie ciekawego coś się wydarzyło. Jakiś ładunek. O, ładnie się robi, słonecznie. Patrzcie, jakie widoczki piękne. O, tutaj załamanie tekstu. Ale to nic. Ale nie, jest ogólnie kolorowo, fajnie. Piękne krajobrazy. Dobra, przeskakuję na jedynkę. O, kuźwa. Patrzcie, przejechał przez niego. O, shit. O, ale a ja zawadziłem. On przejechał przez niego bez problemu, a ja zawadziłem. Czyli jednak nie da się przesunąć. Zawadziłem tam delikatnie. Zresztą słyszeliście pewnie pisk naczepy. Kurde, ale on zapierdziela. Masakra. W sumie no i dobrze, tylko żeby tak non stop zapierdzielał. A nie widzę, że tu raz szybciej, raz wolniej. W cały świat. Jeszcze autobus naprzeciwka i samochód. A jedź ta, jedź ta. Ja w lewo, mam nadzieję, że on w prawo, tak? Czekajcie. A to wychodzi, że w lewo.
Kuźwa, on chyba też, no. Jeszcze bez kierunku, a nie wiem, czy to jest ustąp pierwszeństwa, czy nie. Lepiej spojrzeć. No to sprawdzę, czy dobrze jadę. Chuj wie. Chyba przez most będziemy musieli przejechać. Nie wiem. Tak, w prawo, czyli na most. Ciśniemy. Na moście zakaz wyprzedzania, ale co tam. <clears throat> Ciśniemy. Jest... O Boże! Co tam się dzieje? Ruch jak za komuny. Dobrze jadę, teraz prosto. On trochę pozjeżdża może tam w dół. Więc ja będę mógł przyspieszyć. Kurde, znowu się rozpadało. <clears throat> Zmienne warunki strasznie tutaj. No. Wszyscy pozjeżdżali praktycznie na dół. Więc jest okej. Można trochę przypierdzielić. Przyspieszyć. Pięknie udało mi się ich minąć. Wow! Co nam tak jakby w poślizg spadła, wyniosło mi ją na prawo. Może przez te wyboje. Fajnie amortyzuje kabinecie, taka symulacja fajna jest, po prostu fizyka tego. <clears throat> Widać, że to ładnie pracuje. Widzicie, jak ładnie kabiną trzepie. Jest ciekawie. O, ale drogi nas, nam jeszcze kawał. Mamy przed nami. O, ale jebło piorunem. No nawet, nie no, pół przejechaliśmy chyba.
Tam się coś zbliża, ale może uda nam się wyprzedzić. Dobra. Elegancko. Na zewnętrzną do wewnętrznej i pięknie. I kita! I rura. O Boże. Prawie pas to nie kółko różańcowe, ale co tam. Ojej, trochę niebezpiecznie, ale ja. Yeah. W terenie zabudowanym. Zawsze spoko. Żeby ktoś tu jeszcze żył w tym terenie zabudowanym. Jak tam trasa? O, zbliżamy się powoli, małymi kroczkami, ale zbliżamy się. Dobra, wycieraczki wyłączamy. Zeskapnąłem wreszcie, że mamy <clears throat> już, znaczy nie pada. Więc jedziemy sobie. Siedzę mu na ogonie. Tak, podziwiamy sobie widoki, nic nie jedzie, więc mogę trochę pojechać z tej kamery, żebyście zobaczyli trochę widoku na zewnątrz. Nacieszyli się tymi widokami. Już wkrótce koniec serii. Daleko zajechaliśmy. To były ciężkie czasami kilometry. Dość wypadkowe. Mam nadzieję, że mniej wypadków będzie w trójce. Znaczy w dwójce, przepraszam was. Chociaż tutaj raz udało mi się spaść tylko z kanionu. Tak to spoko. Dobra, coś jedzie. Szybko na jedynkę. A. I my tu zjeżdżamy, czy jak? No tutaj chyba zjeżdżamy. Podejrzewam, że on też. Już miałem kitę i mijać go, a tu. Ojej, dobra.
Dobrze chociaż? Chyba że tu dopiero będzie jakiś zjazd. No to wychodzi. O, tu jest... No chyba dobrze. Tutaj w dół. Tak mi się ogólnie wydaje. Widzieliście? Mi się daje, że te... No, słupy lewitują trochę w górze. Tam chociaż dwa chyba. Aby się dawało. Dobrze. Dobrze, i tu w lewo. Nawrocik piękny. Nakręcamy. Tam chyba na dole to już nikt nie jeździ. Chyba że wraki. No ale spoko. Patrzcie, pięknie. Ładnie wszystko się prezentuje. A bo my do tego samego miejsca jedziemy chyba. Tak. Paliwo, teraz szrot. Wraki. Docieramy do celu z delikatnymi na pewno uszkodzeniami. Oto obrysowanie. Ale że zajebał. O! Tutaj pilot nasz obudził się. Ale żeby zajebał. <laughs> O Boże, ile uszkodzeń? Uuu, dwadzieścia. Grubo. Dobra, nie komentuję tej sprawy, jaka wystąpiła przed chwilą.